Jaki jest twój związek z tą cechownią?
To jest nasz główny partner, jeśli chodzi o MBA, Przemysł 4.0. Prowadzimy tutaj zajęcia dla liderów, nowoczesnych menadżerów, którzy kształcą się właśnie w transformacji cyfrowej, w automatyzacji, w robotyzacji, w cyfryzacji, jak nowymi technologiami, takimi ultranowoczesnymi zarządzać na co dzień w różnych biznesach.
Czyli wy uczycie tutaj, że robotów nie powinniśmy się bać, tak? Tylko powinniśmy się uczyć, jak się z nimi współpracuje.
No, to już są klienci, czyli nasi menadżerowie to są klienci, którzy już dawno przestali się bać robotów, bo bali się może przy tej trzeciej rewolucji przemysłowej, a dziś już jest wszystko ze wszystkim zintegrowane, więc tu uczymy się nowych modeli biznesowych i takiego, powiedzielibyśmy, bardzo nowoczesnego biznesu z wykorzystaniem nowych technologii.
Czyli przychodzą do Was osoby, które już wiedzą, że z tymi robotami trzeba się nauczyć mówić, bo też rozmawiamy cały czas o dialogu i o tym, że okazuje się, że nie tylko z ludźmi się należy nauczyć rozmawiać, ale też z robotami. A kto powinien przyjść na takie studia do Was?
Te studia są przede wszystkim adresowane dla menadżerów. Jest taki warunek, że ktoś musi mieć nie mniej niż przynajmniej te 3 lata doświadczenia na stanowisku kierowniczym, więc można powiedzieć, że to już jest taki dojrzalszy klient, który albo ma swoją firmę, albo pracuje w dużej korporacji, albo prowadzi jakieś projekty czy całe zespoły. Ale tak naprawdę każdy pracownik, który jest zainteresowany transformacją energetyczną i cyfrową, jest bardzo mile widziany.